Medytacja po to, żeby radzić sobie w trudnych sytuacjach. Kiedy mamy takie emergency, mamy naprawdę sytuację podbramkową. Robimy tą medytację. Dlaczego ona działa? Ja w trakcie Wam wytłumaczę. Najpierw powiem, jak robimy medytację, potem zrobimy sobie pięć minut medytacji. Spróbujecie. Ok? Jak robimy? Od razu mówię, pozycja lotosu Padmasana nie jest obowiązkowa, bo <laughs> pytaliście mnie o to. Ja tak siadam, bo tak mi jest wygodnie. Jeśli ktoś może, to super. Jeśli nie, dowolna, wygodna pozycja. To może być po turecku, to może być na piętach, to może być na krześle, tylko siadamy wtedy na brzegu krzesła, nie opierając się, trzymając kręgosłup prosto. I tyle. Nie martwimy, nie przejmujemy się tym. Mudra. Dzisiejsza mudra wygląda tak. Czyli te palce są złączone równolegle do podłogi, mniej więcej. Kciuki są swobodnie. Tutaj się palce nie stykają. Czyli trzymamy na piersiach, na klatce piersiowej. Jest to wygodna pozycja, która nie powoduje napięcia w ciele. Plecy prostujemy i teraz tak, to jest medytacja z pranayamą. Jest tu określony sposób, w jaki będziemy oddychać. Już tłumaczę. Wdech długi, spokojny, głęboki. Zaczynamy od brzucha, środek klatki piersiowej, wypełniamy górę, czyli długi, jogiczny wdech w ciągu pięciu sekund. Wydech od razu. W ciągu pięciu sekund pełen, zupełen, zupełny wydech i zatrzymanie na zatrzymanym wydechu piętnaście sekund, czyli wydech, wdech w ciągu pięciu sekund, wydech pięć sekund i zatrzymanie na wydechu piętnaście sekund. Siadamy prosto, wyprostuj kręgosłup. Zwróć uwagę, żeby twoje ramiona, szyja były zrelaksowane. Zamknij powieki, zostaw je odrobinę otwartymi, na tyle, żeby odrobina światła wpadała poprzez półprzymknięte powieki. Możesz skoncentrować uwagę w punkcie pomiędzy brwiami. I zaczynamy. Ja na początku będę liczył, potem pozostawię w ciszy, każdy będzie liczył sobie sam. Zrób głęboki wdech, pełen wydech.
I zaczynamy. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymanie na wydechu. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymanie na wydechu. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I kontynuuj sam. Proszę kontynuuj podczas kiedy ja będę mówił. To jest bardzo, z jednej strony prosta, ale też zaawansowana medytacja. To jest taka medytacja, która rozwiązuje twoje wewnętrzne konflikty. Naprawdę może ci się bardzo spodobać. To jest jak psychoterapia. Możesz obserwować, czyli jak to się mówi w języku psychoterapii, robić sobie superwizję tego, przez, przez co przechodzisz, przez jakie zmiany przechodzisz podczas tej medytacji, co się z tobą dzieje. Na czym polega jej działanie? W momencie, kiedy twoje ciało, twój system orientuje się, że nie oddycha, po wydechu, Zaczyna się włączać mechanizm przetrwania. Zaczyna wchodzić na o wiele większą wydajność. E, teoria jest taka, że kiedy po wydechu nie ma prany, twoje ciało praniczne zaczyna je przenikać inne ciała i to tworzy określoną kombinację. I ten nasz komputer, w którym jesteśmy, musi znaleźć sposób, jak pozwolić ci, jak przeżyć twoim komórkom, które potrzebują określoną ilość powietrza, jak przeżyć bez tlenu. To jest mechanizm tej medytacji. Tak więc, jeżeli masz, jeżeli jesteś w trudnej sytuacji, masz jakiś podbramkowy moment, to nawet pięć minut potrafi zrobić robotę.
I po kolejnym zatrzymaniu uspokój oddech. Niech oddech sam się ustabilizuje. Oddychaj normalnie. Opuść dłonie. Poczuj ten stan, który masz na koniec. Jeśli masz naprawdę podbramkową sytuację, coś się dzieje, z czym sobie nie możesz poradzić, pięć minut już nawet robi robotę. Jeśli chcesz wziąć tą medytację na stałe, do praktyki, polecam. Zaczynamy sobie od jedenastu minut, jedenaście minut dziennie. Budujemy ją stopniowo do trzydziestu jeden minut, ale stopniowo. Chodzi o to, żeby nasze płuca się przyzwyczaiły. To jest narzędzie, które pracuje z powietrzem, pneumatyczne. Tutaj ważne, żeby nie przeholować. Powoli, spokojnie rozwijamy swój oddech. Kochani, miłego dnia życzę i dzięki, że jesteście ze mną.